Spotkaniu. Chciałbym tę powtórkę zobaczyć z innego ujęcia, bo wyglądało, że piłka wyjdzie w aut.
Też miałem takie wrażenie, ale ostatecznie odbiła się od słupka i mamy bramkę.
Może dzięki tej bramce zmieni nam się to widowisko.
Do tej pory nudy, nudy i jeszcze raz nudy.
Dobre podanie. Renato Sanches. Atak pozycyjny, długo rozgrywany, jakby chcieli uśpić czujność rywala. Wszystko na jeden kontakt. Dobra pozycja. Szansa! Świetna obrona. Renato Sanches. Thiago. No, z tego miejsca można strzelać. Długo, spokojnie rozgrywają atak pozycyjny, czekają na błąd rywala. Payet. Wygrany ten pojedynek. Wybiega na pozycję. Vardy! Piękna interwencja. Czekamy na dośrodkowanie z rzutu rożnego. Strata w ataku. Kingsley Coman. Strzelać. Zaraz może być remis. Jest gol! Wyrównująca bramka, proszę Państwa! Wyrównali w tym spotkaniu. Można powiedzieć, że gra rozpoczyna się od nowa. Jeden do jednego. I druga połowa meczu Ligi Weekendowej Mistrzostw F U T. Ruszyli.
No, jestem ciekaw, jak trenerzy zareagują na boiskowe wydarzenia. Przerwa w meczu często sprawia, że obraz gry zmienia się dramatycznie.
Draxler.
Douglas Costa. No już blisko pole karne. Czarują teraz długą wymianą piłek rywala, chcąc uśpić jego czujność, by wreszcie oddać strzał. Payet. Mają szansę na kontratak. Jest zawodnik na czystej pozycji. Jest w polu karnym przeciwnika. Kingsley Coman. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Ależ wspaniale to zrobił, cóż za zagranie. Martial. Vardy. Lukaku. Blisko pole karne. Widać, że atak pozycyjny to ich domena. Podania są przemyślane. Zuma. Payet. Nie dał mu tam spokoju przeciwnik i w efekcie nie zdołał utrzymać piłki w boisku. Renato Sanches. Długo rozgrywają piłkę, jakby wyczekiwali na błąd przeciwnika. Przeciwnicy przejmują piłkę. Tah. Do końca meczu jeszcze pół godziny. Kingsley Coman. No i piłka trafiła sędziego. No, może być groźnie. Thiago. Renato Sanches! Jest rzut rożny, stały fragment. Jak to wykorzystają? Znakomicie wypiąstkował teraz piłkę w pole. Piłka wyszła na aut. Kan. Już wydawało się, że przejęli, ale nie opanował piłki. No, świetnie podaje dzisiaj w całym meczu. Dobra pozycja do oddania strzału. Dobre, ofensywne wyjście. Poulsen nie wykorzystał szansy i wciąż remisowo.
Kan. Ależ fatalne podanie, piłka praktycznie trafiła w przeciwnika. Robi się niebezpiecznie. Ładnie się zapowiadała, ale rywale odebrali piłkę. Łatwo, łatwo, za łatwo oddali tę piłkę. Do końca meczu jeszcze dwadzieścia minut. Bardi. Sędzia pokazuje grać dalej.
Przywilej korzyści.
Jak to wpadnie, będą prowadzić. Co za precyzja, świetnie podcięta piłka. Już blisko pola karnego. Ależ rozumieją się bez słów, kapitalne podania. Poulsen! Gol! Dzięki temu trafieniu obejmują prowadzenie. Spodziewałem się